Cześć, z tej strony Kamil, piątek, osiemnasta, kolejna kryptoprasówka przed nami. Zaczynamy. W dzisiejszej kryptoprasówce będzie się naprawdę dużo działo. Porozmawiamy sobie o aktualnej sytuacji, ale nie porozmawiamy sobie o tym, co ja uważam na ten temat, ale jakie tweety w ostatnim czasie zyskiwały bardzo mocno na pop-, na popularności. Właśnie dotyczyła głównie sytuacji Bitcoina, czyli prorocy, twitterowi, influencerzy wróżyli nam, co się stanie w najbliższym czasie. No i zobaczymy, jakie to jest podejście. Czy to jest podejście bardziej byka, czy bardziej niedźwiedzia, czyli dalszych spadków. Więc zobaczymy, jak to wygląda. Później przejdziemy sobie do tego, co słychać na rynku O T C. Pojawiło się kilka ciekawych zleceń kupna i są to zlecenia kupna na kryptowaluty, które już są na rynku. Czyli co to nam mówi? Jakaś gruba ryba, która chce kupić konkretną, konkretną ilość kryptowaluty i nie chce jej się tego robić przez rynek, bo na przykład te kryptowaluty w tym momencie mają małą płynność, bardzo ciężko byłoby skupić takie ilości, więc stara się kupić przez rynek O T C. I to są najciekawsze zawsze wydarzenia, bo to są, to są po prostu takie informacje o tym, że jest spore zainteresowanie daną kryptowalutą, która już jest dostępna na rynku, czyli już jest dostępna dla nas, a na rynku O T C jest kupowana. Co to są za kryptowaluty? Czy są szczególne? Czy to kryptowaluty, które już były kilka lat na rynku, czy to raczej nowe? O tym właśnie dzisiaj sobie porozmawiamy. Powiem jeszcze krótko o WazirX i o tym, dlaczego według mnie spekulacja na tym coinie jest swego rodzaju, no właśnie, tylko i wyłącznie spekulacją. E, Jak na razie tam jest naprawdę mało wartości fundamentalnej. Porównam to wszystko do B N B i na jaki czynnik warto zwracać uwagę przy podejmowaniu decyzji inwestycyjnych długoterminowych, jeżeli chodzi o projekt WazirX, czyli indyjską, tak, indyjską giełdę wykupioną przez Binance. Warto jeszcze wspomnieć o tym, że wczoraj jako grupa walczyliśmy o wirtualne landy, o wirtualne nieruchomości w grze The Sandbox i, e, udało się. Osobiście udało mi się kupić działkę. Jest też kilka osób, które kupiły nawet większe ilości, e, działek, e, w The Sandbox. E, niektóre działki naprawdę świetnej lokalizacji, blisko, blisko tego dużego Atari, tego dużego znaku Atari, więc no, bardzo ciekawa, bardzo ciekawa sytuacja. Zobaczymy, jak to się dalej rozwinie i będziemy, będziemy na pewno to obserwować. Mam też plan związany z The Sandbox, ale to gdy gra już ruszy, gdy, gdy będzie można w to wszystko pograć, e, wejść w ten wirtualny świat, to odpalimy może nową serię, a może właśnie w tym wirtualnym świecie będę się dzielił takimi i jeszcze większymi insight tipami, więc zobaczymy, jak to wszystko rozegramy. Na pewno będzie ciekawie. Zanim przejdziemy do konkretów, pamiętajcie, że w opisach zawsze macie dostęp do naszych grup, na których rozmawiamy, dzielimy się informacjami, na których właśnie najwięcej, e, dzieje się czasami takich szybkich akcji, czyli Są naprawdę bardzo dobre osoby od analizy technicznej, fundamentalnej, wrzucają na swoje przemyślenia, więc ta grupa naprawdę fajnie się rozwija. Macie dostęp do dwóch grup. Brainstorm, czyli tam, gdzie rozmawiamy, i ogłoszenia, czyli tam, gdzie wrzucam ogłoszenia, informacje z rynku. Więc dołączajcie już teraz, warto na pewno się tam pojawić. No i co? Teraz ruszamy już z odcinkiem. W tym momencie, gdy chcielibyśmy oprzeć swoje decyzje inwestycyjne o to, co mówią ludzie z branży, to można by było sobie szczelić, że tak powiem, w głowę, bo każdy mówi coś innego. Niektórzy są nastawieni byczo, bardzo byczo, niektórzy mówią, że to już była kapitulacja, że teraz tylko góra, że to druk pieniędzy na całym świecie jest tak duży, że po prostu kryptowaluty wystrzelą do góry. Niektórzy mówią, że spadniemy jeszcze z tych poziomów, które mamy teraz, może będzie let-, lekkie podbicie do siedmiu tysięcy i spadniemy do czterech tysięcy, gdzieś w tej okolicy i zrobi nam się, można powiedzieć, takie podwójne, lokalne dno, czy coś w tym stylu. No i z tego, z tego wylecimy w górę. Niektórzy znowu mówią, że podwójne dno, czyli sytuacja, w której lecimy na trzy tysiące dwieście i przebijamy to dwa tysiące osiemset, to wtedy będzie tak zwane odwrócenie trendu i tam wygeneruje się taki oficjalny dołek tej całej bessy, która trwa, trwa już, można, no trwa z lekkimi przerwami, ale trwa już ponad dwa lata. To, co jest bardzo ważne, to, to ja powtarzam to często, żeby nie zwariować, trzeba być przygotowanym na wszystko. I dzisiaj chciałbym Wam pokazać kilka tweetów, tweetów, które według mnie są ciekawe i mówią o takich e, skrajnych różnych podejściach. I chciałbym Wam to pokazać. Pierwszym tweetem, który Wam wrzucam e, teraz, jest tweet odnośnie tego, że saldo U S D T, muszę sobie poprawić, o, bo mi się źle siedziało, o, teraz lepiej. Pierwszy tweet, który Wam wrzucam, to jest tweet związany z tym, że saldo U S D T i U S D C na giełdach przekroczyło ponad miliard dolarów. I z tego tweeta można wyczytać między innymi to, że po prostu to pokazuje, że bardzo duża ilość osób wpłaciło swoje stablecoiny na, na, na giełdy i czeka na idealny moment kupna. Ja też i, hmm. I to jest, to jest swego rodzaju ciekawe, bo z jednej strony można powiedzieć, jeżeli tak dużo osób czeka na ten idealny moment kupna, to może ten dołek jeszcze jest przed nami. Z drugiej strony można powiedzieć, jeżeli tak długo, dużo osób czeka na ten moment kupna, to dojdzie między tymi osobami do, takie, do takiego zachowania, w którym stracą cierpliwość, aby poczekać trochę dłużej na ten dołek i zaczną kupować po wyższych cenach. Dlatego jest bardzo duża szansa, że nie spadniemy już niżej, bo po prostu wszystko będzie, ten popyt będzie zaspokoił ten, ten podaż i polecimy, polecimy w górę. Na pewno to jest ciekawe tweet, na pewno pokazuje to, że U S D C przede wszystkim w ostatnim czasie zyskało niesamowicie na znaczeniu i coraz więcej osób, tak jak w przypadku Tethera, zaczyna korzystać z U S D C.
T U S D zostało gdzieś z tyłu, U S D C wyszło gdzieś na drugie miejsce. To jest dość tutaj ciekawe, bo to też pokazuje właśnie, że większość osób czeka na ten moment kupna. Kolejny tweet, który chciałem Wam przekazać, to jest tweet Maina i Main, który zebrał ponad tysiąc trzysta lajków, dwieście sześćdziesiąt podań dalej, pokazuje, wskazuje tutaj na to, że w ostatnim czasie mieliśmy, mieliśmy kapitulację w tym momencie połączoną z akumulacją. Dlaczego akumulacją? Dlatego, że ten wolumen w ostatnim czasie był bardzo, bardzo wysoki. Pokazuje to właśnie na tym screenie. Main pokazuje też tak zwany sell zone i taki, taki zone pomiędzy sell zone i buy zone, czyli po prostu pokazuje, wskazuje to na jedną dużą, jeden, te, te dwa lata ostatnie pokazują, według Maina są to lata takiej akumulacji, można powiedzieć, i w najbliższym czasie już do tego, już z tego wyjdziemy. Tak naprawdę ten trójkąt jest, to jest analizą techniczną jest tak, że jeżeli <laughs> dobrze poprowadzisz jakieś kreski, to nagle się okazuje, że znalazłeś nową formację i e, gdy nagle dwie kreski ze sobą dobrze się przycinają, to, to zaczyna się robić swego rodzaju nowa formacja, którą, na której wszystko, wszyscy zaczynają patrzeć. Mniejsza z tym, ja w to w ogóle nie wierzę, ale y, dla mnie zawsze bardzo ważną rzeczą jest wolumen, czyli obrót, czyli faktycznie to, ile kto kupił i tak dalej, więc to jest, to jest na pewno bardzo, bardzo ważne. No i co? Main jakby pokazuje tutaj takie bycze podejście do tematu, czyli to, że w tym momencie to już była taka mocna kapitulacja, ale teraz przejdziemy w lekką akumulację, dobijemy do sell zone, tam lekko odbijemy i później wyjdziemy już w końcu z tego trójkąta. Zobaczymy, jak będzie. Kolejna, Dave the Wave pokazuje, że to, co w tym <laughs> momencie jest, gdzie w tym momencie jesteśmy, pokazuje taką krzywą paraboliczną, można powiedzieć trochę, pokazuje, że to jest buy zone, czyli to jest miejsce, w którym powinniśmy kupować, bo cztery lata temu też byliśmy w podobnym miejscu i to jest właśnie miejsce, w którym powinno się kupować i to miejsce raczej będzie wsparciem długoterminowym i z tego miejsca wylecimy w górę. Kolejna rzecz, która nam mówi, która dla przeciętnego takiego, można powiedzieć, Kowalskiego, gdy na to popatrzy, wow, to jest nam faktycznie dobre miejsce, żeby longować, więc może warto. Też dla mnie to jest, jakby z tą analizą techniczną jest tak, że nagle do każdej sytuacji możesz znaleźć idealny, idealny wykres. Czyli jeżeli jesteś byczy, to znajdziesz taki wykres, który do ciebie pasuje. Jeżeli jesteś niedźwiedziem, to też znajdziesz wykres. Kolejna, kolejna rzecz i tutaj to jest dosyć ciekawe. To jest, to jest CryptoCapo, CryptoCapo, który, który tutaj bardziej jest bearish, czyli bardziej jest niedźwiedziem i to jest, to jest strona, która mniej udziela się na Twitterze, ale też jest, więc on tu w tym momencie pokazuje, że jest to bardzo podobna sytuacja, jak mieliśmy w dwa tysiące siedemnastym roku podczas tego spadku, że był ogromny sell volume, który był po prostu bardzo, bardzo duży i dopiero później z biegiem czasu dochodziło do powolnego, powolnego spadku. I on tutaj zaznacza, zaznacza nam miejsca dwa tysiące dwieście, dwa tysiące, trzy tysiące sto i dwa tysiące dwieście, że to będzie ten okres, w którym warto kupować bitcoina. Jak będzie? Zobaczymy. Bitcoin spot, A T H na, na, na tym, na, jeżeli chodzi o obrót na spot, czyli o sprzedaż spot, czyli fizyczny, fizycznych bitcoinów, czyli ktoś posiada bitcoiny i sprzedaje, to jest spot. Ktoś to lewaruje się, to już nie jest spot, to jest coś, coś, coś innego. No i tutaj spotowo jakby historyczny największy moment, więc co to nam mówi? Mówi nam to tyle i to są ważne wskaźniki według mnie. I mówi nam to tyle, że bardzo dużo osób wyprzedało się i te bitcoiny zmieniły po prostu miejsce. I tak jak mówiłem już kilka razy, to się okaże, która strona ma teraz, będzie miała więcej racji, czy ta, która pozbyła się tych bitcoinów po tej cenie, czy ta, która nabyła bitcoiny po tych cenach, które mieliśmy, więc to wszystko się okaże. Ja wam ch-, chciałem pokazać tymi tweetami, że w momencie, w którym wchodzimy tak mocno i zaczynamy, zaczynamy analizować to, co mówią inni o aktualnej sytuacji, to jakkolwiek, czy jesteście byczo nastawieni, czy, czy niedźwiedzio, niedźwiedzio, zawsze znajdziecie kogoś, kto poprze i poklepie was po plecach i mówi tak, masz rację, powinieneś być bykiem lub powinieneś być bardziej teraz niedźwiedziem. To, co ja uważam, to zachowanie w tym wszystkim, zachowanie w tym wszystkim takiego zdrowego rozsądku. Przede wszystkim nie powinniśmy tego traktować jak kasyno, więc tak jak mówiłem, stablecoin w niektórych sytuacjach to jest po prostu złoto, bo ten stablecoin jest odcięty od wszystkich emocji, macie go, trzymacie go i w momencie dobrej, e, dobrej koniunktury, że tak powiem, na rynku, on może wrócić na ten rynek i kupić coś, co będzie nawet na rynku byka, będzie tanie i da wam zarobić. Więc to nie jest tak, że stablecoin jest swego rodzaju ucieczką i nigdy, i nigdy tak naprawdę nie odrobicie tego, jeżeli rynek wam ucieknie, to tym stablecoinem nie odrobicie. Wręcz przeciwnie, to czasami działa o dużo, dużo lepiej. Ja najlepsze swoje zagrania miałem wtedy, gdy wchodziłem ze stablecoina w coś, bo wtedy mogłem podejmować, e, decyzje odcięte od emocji. E, jeżeli chcecie dać moje zdanie, ja osobiście uważam, że dojdzie, e, dojdzie jeszcze do jakiegoś spadku, że to jest trochę teraz takie wygaszenie emocji, że dojdzie do jakiegoś spadku. Nie jestem w stanie powie-, nie jestem w stanie w tym momencie powiedzieć, czy to będzie spadek na cztery tysiące tylko, czy na trzy tysiące. Wydaje mi się, że może dojść do tego spadku. <laughs> Dlatego jak ja to rozgrywam? Ja to rozgrywam w taki sposób, że jestem na to przygotowany. Jeżeli rynek mi w tym momencie ucieknie i nigdy nie zobaczymy już czterech, trzech tysięcy, to moje stablecoiny będą czekały na dobrą okazję na rynku byka, czyli na rynku, w którym coś będzie tanie, coś wejdzie, będzie tanie, mało kto jeszcze będzie o tym mówił, wtedy będę wchodził i wtedy będę starał się odrobić tą stratę, którą, którą mam, jeżeli chodzi o ten ten rynek, który mi uciekł. Mam kilka takich pozycji, w które, w które na pewno chcę jeszcze wejść w najbliższym czasie. Czekam na ten spadek. Jeżeli nie dojdzie do tego spadku, to prawdopodobnie ich nie kupię, bo po prostu moje gdzieś tam targety na, na, na ceny są, są niżej. Zobaczymy. To na pewno, to na pewno w najbliższym czasie warto obserwować. Jak dla mnie sytuacja jest teraz bardzo komfortowa, jestem odcięty emocjonalnie już od rynku, poradziłem sobie trochę z tym, poustawiałem niektóre rzeczy i po raz kolejny zauważyłem, że dzięki temu moja głowa skupia się na tym, co dzieje się na rynku, a co dzieje się tak od drugiej strony, czyli co się kupuje, co, w co inwestują duże firmy i o tym też Wam zaraz, zaraz powiem. To jest dla mnie najbardziej komfortowa sytuacja, bo mój cel na tym rynku jest taki, żeby w odpowiednim momencie znaleźć trend, który da mi bardzo dużo zarobić z perspektywy czasu. Jeżeli znajdę ten trend, jeżeli moje przekonanie będzie bardzo duże, to też dużo zainwestuję i to mi da ogromną dźwignię. Ja nie patrzę na to, że mi Bitcoin czy Ether ucieknie o set, nawet od sto do dwustu procent. Moja strategia zawsze była taka, żeby wyczuwać zmiany, trendy i takie mikro, makro trendy, które pojawiają się na rynku. Uważam, że takie rzeczy można robić tylko, gdy się ma spokojną głowę i tylko wtedy, gdy wie się, że gdzieś tam jest stablecoin, który na ciebie czeka i może w odpowiednim momencie wejść. Więc takie jest moje podejście do tematu. W tym momencie już, żeby nie przedłużając, przechodzimy dalej. Na rynku O T C. Na rynku O T C pojawiło się kilka ciekawych, ciekawych deali. Ja przede wszystkim będę z Wami rozmawiał tutaj o tak zwanym buy side, czyli to, co ktoś chce kupić, czyli to, kto, ktoś wystawił ofertę na tym, na tym rynku. I tak, doszło kilka kryptowalut, które zwróciły moją uwagę, dlatego że już są na rynku. Przede wszystkim handshake spotowo, czyli ktoś go chce kupić po takiej cenie, jak jest teraz na rynku. dwieście tysięcy ponad dolarów plus, czyli ponad, wszystko ponad dwieście tysięcy dolarów. Kolejną kryptowalutą jest KUSAMA, czyli e, tak zwany, może ja to mówię, że to jest taki testnet dla Polkadot. Mm, o co chodzi? Polkadot za jakiś czas wyjdzie i tam już będzie ten mining, to będzie się rozwijało, ale KUSAMA już w tym momencie można powiedzieć, że jest taką kopią Polkadota, ale takim testowym środowiskiem. Testowe środowisko będzie polegało na tym, że jakieś takie, takie mm, cechy, które, albo jakieś użyteczności, które będą wdrażane na Polkadot, najpierw będą testowane na Kusamie. I niektórzy z moich, gdzieś tam z moich znajomych, z osób, które też już znają się bardziej na tym rynku, mówią mi, że dla nich bardziej atrakcyjne jest wchodzenie w Kusamę niż w Polkadot, który może być, wejść na rynek z bardzo dużą wyceną, a KUSAMA w tym momencie jest w okolicach ośmiu milionów market cap. Więc KUSAMA jest czymś, czym, czemu też się przyglądam w ostatnim czasie.
Kusama w tym momencie, jeśli tutaj też pojawiają się takie dość duże oferty kupna, jak na tak niski market cap, to też jest swego rodzaju ciekawą, ciekawą informacją, że ta Kusama faktycznie może być czymś ciekawym. Ja wiem, że w Kusamie będzie coś takiego, że jeden procent, czyli jeden do stu będzie można wymienić wszystkie swoje Kusamy na Polkadot, ale mimo wszystko uważam, że ta wartość spekulacyjna tej Kusamy może być większa tylko dlatego, że to będzie środowisko testowe z takim chaosem, które może się rozwijać znacznie, może nawet szybciej niż Polkadot i to jest ciekawe. Czy tak będzie? Okaże się oczywiście, no ale warto mieć tego, tego świadomość. Czyli jeżeli wierzysz w Polkadot, to według mnie powinieneś też mieć Kusamę, którą już w tym momencie można kupić na rynku. A gdzie kupić, no to Wam też wrzucę, wrzucę po prostu link, bo chyba jest na KuCoinie, z tego co kojarzę. Kolejną kryptowalutą, która też już jest na rynku, to jest Armwave. Um, Armwave. Armwave jest dlatego ciekawy, to nam na sto tysięcy dolarów ktoś chce kupić. Armwave jest dlatego ciekawy, że przede wszystkim jest poniżej I C O, a w lutym tego roku, czyli kilka tygodni temu, dostali, dostali dodatkowe, dodatkowe finansowanie od Andreessena Horowitza od, i od Coinbase Ventures, więc Coinbase też w nich zainwestowała. Co ci-, jakby problem z tymi, z tymi kryptowalutami jest taki, że one mają w tym momencie bardzo słabą płynność, bo są na takich shitowych, można powiedzieć, giełdach. I to jest faktycznie duży problem, bo czasami po prostu wpada się w taką, taką pułapkę, czyli kupuje się coś faktycznie wartościowego, ale przez tę słabą płynność ta cena jest spychana w dół, więc musicie po prostu mieć tego świadomość. To, że takie oferty wpadają na rynek, mm, O T C, to może właśnie dlatego, że fundamentalnie te projekty są bardzo ciekawe dla takich dużych inwestorów, ale nie mają cierpliwości do tego, żeby je kupować spotowo na tych shitowych giełdach. Dlatego takie rzeczy się dzieją. Kolejną i ostatnią kryptowalutą jest Blockstack. Blockstack minus dziesięć procent od spotu, ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. To też jest ciekawe. Blockstack jest czymś, o czym będę opowiadał też, e, za kilka, e, myślę, że w-, za kilka odcinków, bo Blockstack ma, e, no, też bardzo fajne podejście do, mm, tutaj do, do rynku i to, co chcą wdrożyć na rynek. Więc o Blockstack będę opowiadał. To właśnie dzieje się na rynku O T C, czyli pojawiają się zakupy na, na coś, co już jest na rynku. To jest bardzo ciekawa, bardzo ciekawa sytuacja i mm, myślę, że po kolei te, te wszystkie projekty, o których powiedziałem, będziemy sobie weryfikować i analizować w najbliższym czasie, bo uważam, że mimo wszystko będzie jeszcze czas, żeby wchodzić, że to nie będzie takie szybkie odwrócenie trendu, chociaż oczywiście się mogę mylić. Więc będzie czas na to, żeby zrobić dobrą analizę i wchodzić tam, gdzie faktycznie może być wartość. Widzę, że już dwadzieścia minut. Przełożymy sobie to, przełożymy sobie po prostu WazirXa i to, co chciałem Wam powiedzieć na następny, następny odcinek, albo po prostu napiszę o tym w ogłoszeniach, bo to jest krótka informacja, jeden czynnik, na który warto zwracać uwagę w przypadku inwestycja, inwestycji WazirX.
X. Więc teraz przechodzimy do zakończenia odcinka. Porozmawialiśmy sobie trochę o tym, co dzieje się na rynku, porozmawialiśmy o tym, co influencerzy mówią o aktualnej sytuacji, porozmawialiśmy sobie o tym, co dzieje się na rynku O T C. Bardzo szybko w ogóle mi przeleciał ten odcinek. Myślę, że rozgadałem się za bardzo w tej pierwszej części. Zobaczymy. Pamiętajcie, że mm, część tych informacji, które nie są przekazane, zawsze wlatują na te nasze grupy. Czasami też na mój Instagram, więc y, pamiętajcie o tym, żeby, żeby gdzieś tam, jeżeli chcecie być ze wszystkim na bieżąco, bo ja czasami nie układam sobie tego w głowie, tylko coś spontanicznie wrzucam na przykład na Instagram albo na grupę, y, to pamiętajcie, żeby, żeby po prostu gdzieś, y, gdzieś mnie śledzić na tych social mediach. Chciałbym ogłosić jeszcze jedną rzecz w tym momencie. Za tydzień, za, za tydzień w odcinku chciałbym zrobić question and answer, czyli Q and A. I pod tym filmem możecie zadawać po prostu pytania i z tych pytań zrobimy następny odcinek. Możecie zadawać po prostu pytania. Wolałbym, żeby były typowe pytania o rynek i tak dalej, ale też pełna dowolność tutaj. Zadawajcie pytania, ja wybiorę w, w środę przed nagrywaniem po prostu, albo we wtorek sobie to przejrzę, wypiszę sobie te pytania i na nie będzie, będę odpowiadać. Zrobimy sobie taki typowy Q and A. To tyle w tym odcinku. Zostawiam Was z memem. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!